Prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej otrzymał absolutorium z tytułu wykonania budżetu za 2012 rok. Podczas sesji Rady Miejskiej radni 16 głosami za przyjęli sprawozdanie finansowe, a 17 głosami za podjęli uchwałę dotyczącą udzielenia absolutorium prezydentowi miasta Wałbrzycha.
Moja opinia co do udzielenia absolutorium prezydentowi miasta Wałbrzycha jest już chyba znana, ponieważ ja pracowałam nad opracowaniem czy też sprawdzeniem wydatków miasta. Jedno jest pewne, pod względem księgowym możemy powiedzieć, że jest pełna zgoda, RIO wydało opinię pozytywną, nie podważyło tutaj jak gdyby uchybień księgowych, czyli wszystko się zgadza, zbilansowano to, jak wiemy, co miesiąc, czasami dwa razy w miesiącu stosowne sesje, na których dokonywano zmian w budżecie, więc trudno się dziwić, żeby było inaczej. Zawsze RIO podkreśla, ja też za RIO podkreślam, że oprócz księgowych kwestii mówimy o zasadności, gospodarności wydatków w głównej mierze. Więc ja tutaj przy tej analizie wydatków widziałam bardzo wiele takich, które na pewno nie były gospodarne. Niegospodarnością, choć przyklepaną w majestacie prawa, bo przecież Rada Miasta się zgodziła na to, aby prezydent zamknął szkołę numer 31, w zasadzie praktycznie przeniósł szkołę 31 do zespołu szkół numer 2 i wygenerowana strata ponad 300 tysięcy złotych z tego tytułu już dyskwalifikuje przyznanie prezydentowi absolutorium, aczkolwiek pod względem księgowym tu się wszystko zgadza. Pozostałe wydatki na promocje, które tak naprawdę nie do końca były promocją, jak mi się wydaje, samego miasta, ale w dziale promocji generowano duże koszty na wydatki różnych umów z osobami, które miały przygotowywać szereg dokumentów. Jak dzisiaj widzimy, tych dokumentów, które do końca nie są wcale wdrożone w życie, takie jak promocja aglomeracji miejskiej, zatrudnienie pana Wrabca i innych osób, które świadczyły na rzecz gminy. Tych wydatków nieuzasadnionych było bardzo wiele, ale przede wszystkim podstawowa kwestia, kwestia bilansu tego budżetu. Zakładano, że nasze dochody własne będą o wiele większe, przeszacowano te dochody o ponad 12%. Tak naprawdę nie wykonaliśmy ponad 31 milionów złotych dochodów, więc to jest ogromna kwota, która w pierwszym momencie uchwalania budżetu wydawała się i po zmianach, że jest realna do dźwignięcia. Dla mnie osobiście od razu mówiłam, że nie. Nie dostaliśmy, zrealizowaliśmy tylko dotacje ze źródeł zewnętrznych na inwestycje właściwie tylko w połowie.
Zakładaliśmy, że wykonamy inwestycje na poziomie 116 milionów złotych, wykonaliśmy je na poziomie 78 milionów złotych. Także widać tutaj, że te wszystkie kwestie, które później czyściliśmy uchwałami, w stosunku do pierwotnego założenia nie były trafione, a być może były celowo tak układane, a potem konfigurowane.
Zagłosowali radni należący do klubu Platformy Obywatelskiej, którzy w burzliwej dyskusji pełni werwy zachwalali wykonanie budżetu za rok 2012.
Wyrażam zarówno w imieniu własnym koleżanek i kolegów z mojego środowiska, jak również absolutnej większości mieszkańców, z którymi miałem przyjemność i okazję rozmawiać i którzy konfrontują to, co się dzieje z tym, co było, to, co uzyskaliśmy i zapowiedzi realne do uzyskania, potwierdzają, że po raz drugi w kolejności, w kolejnych latach mamy budżet i sprzyjający miastu, i miasto rozwijający i dający podstawy do aplikowania, czy też do bycia partnerem w przyszłych procesach inwestycyjnych, czy też sięgania po zewnętrzne źródła finansowania. Dziękuję.
W imieniu radnych klubu Platforma Obywatelska. Przede mną już mówił Zdzisław Dobrowolski, można się podpisać dwoma rękami pod tym. Panie prezydencie, jesteśmy na właściwym kursie i właściwej ścieżce. Muszę powiedzieć, że z lekką nutą dumy Klub Radnych Platforma Obywatelska udzieli panu dzisiaj absolutorium. Dziękuję bardzo.
Innego zaś zdania byli radni Wałbrzyskiej Wspólnoty Samorządowej czy Prawa i Sprawiedliwości.
Bardzo dobrze, że wykonujemy coraz więcej wydatków, wydajemy więcej wydatków na inwestycyjnych wykonujemy, ale przy założeniach pierwotnych uchwały budżetowej, kiedy patrzymy, że to jest 20% wykonania, to trzeba powiedzieć, że tylko był to boom inwestycyjny, którego tu...
20% wydatków na inwestycje, a to są różne pieniądze.
Tak, ale proszę zobaczyć, ile
Nie rozumiesz, koleżanko, pojęcia.
planowaliśmy 116 milionów wydać. Wydaliśmy 78, panie radny. Więc proszę zobaczyć, do boomu inwestycyjnego, tego planowanego, rozdmuchanego, realia pokazały, gdzie jesteśmy. Trudno nie czerpać ze źródła ogólnodostępnego. Więc dla mnie to nie jest żaden dziw, że my pozyskaliśmy 30 parę milionów ze środków zewnętrznych. Ale proszę zobaczyć na wykorzystanie dotacji celowych. Tylko połowa została wykorzystana. Prawie Trzeba było dokładnie słuchać tego, co było czytane i w sprawozdaniu, i w tym, za czym pan głosował. Zatem takie były moje uwagi, a już na pewno nie będę się cieszyć z tego, panie radny czy panie prezydencie, że w sprawozdaniu finansowym pokazane jest, iż wzrosły należności wymagalne w 2012 roku, gdzie na przykład z tytułu należności z tytułu czynszu najmu lokali mieszkalnych i użytkowych w 2011 roku osiągnęły poziom 90 milionów, a za 2012 o 8 milionów więcej. Patrzymy na słupki, nie patrzmy na to w 2012. Nie patrzmy na to, patrzmy na to, bo budżet jest także odzwierciedleniem pewnej polityki prowadzonej. Jaka by ona nie była, trzeba na nią spojrzeć, że te 8 milionów złotych to są należności, czyli to nie są wpływy dochodów do budżetu miejskiego z jakichś powodów. I tymi powodami na pewno nie jest to, że Państwo uchwalaliście obniżenie progów do dodatków mieszkaniowych, że zlikwidowaliśmy ulgi w niektórych obszarach do czynszu, bo tym samym ten czynsz poszedł do góry, więc wychodzi na to, że tak nie do końca, panie radny, to tak wygląda. Nie będę tutaj czepialską, ale w tym obszarze nie do końca się z panem zgodzę. Trzeba było się też odnieść do tej szkoły przeniesionej, która do dzisiaj mogła już by spokojnie być wygaszona, tam dalej funkcjonować, a straciliśmy dotację do termomodernizacji. Teraz dopiero będziemy się układać z bankiem, może premia termomodernizacyjna, może nie, może tak, może nie. 300 tysięcy złotych po bilansie trzeba było dołożyć, bo to ma związek z tym, że szkoła miała nie 160, 150 dzieci, tylko miała 54 dzieci i całą kadrę. Dotacja niestety szła za dzieckiem, a nie za ilością kadry. I to są rzeczy, i to są takie rzeczy, które już dyskwalifikują na samym wstępie rozmowę o absolutorium, przynajmniej dla mnie. Dla Państwa może być inaczej. Każdy z nas ma tutaj swoje zdanie. Ja na przykład je wyrażam i nie jestem in gremium. Myślę, że są wśród nas inni, którzy wyrażą swoją opinię w głosowaniu. Ale wracam do pytania, panie prezydencie, które wiąże się jednak z budżetem miasta, dotyczącym właśnie kontroli Najwyższej Izby Kontroli w związku z wnioskami, które były wnioskami NIK-u jeszcze z 2010 roku, niewykonanymi. I okazuje się, że NIK nadal stoi na stanowisku, iż dochody z dzierżawy pomieszczeń Zamku Książ nie powinny stanowić ich dochód własny, tylko dochód własny gminy. I ja chciałam pana zapytać, to jest ważne, dlatego że wtedy te dochody też by się kształtowały inaczej. Oczywiście byłyby transferowane do zamku, jeżeli trzeba by było przekazywać je jako dotacja bądź na inwestycje, ale byłyby wpływem do gminy z pełną ich tutaj kontrolą pana osobistą.
Osobistą przede wszystkim nas Rady na Pana wniosek. Dlatego chciałam Pana zapytać i jeszcze raz podkreślam, proszę mi odpowiedzieć, czy Pan, dlaczego w tamtym roku był rozpisany przetarg, gdzie zakładano, że wpływy z tego tytułu, aczkolwiek do Zamku Książ, nie do gminy Wałbrzych, z tytułu dzierżawy miały być wyższe, a stoją na tym samym poziomie już praktycznie rzecz biorąc ponad rok. Nie rozpisał Pan kolejnego przetargu, czy Rada Nadzorcza, Pan jest przecież właścicielem tego przedsiębiorstwa, Pan je reprezentuje jako Zgromadzenie Wspólników jednoosobowo. Więc to się wszystko łączy z budżetem, dlatego, Panie Prezydencie, nie przyjmuję do wiadomości lakonicznych odpowiedzi typu odpowiedziałem albo to nie ma związku z budżetem. Ma! I to jest właśnie takie miejsce, ponieważ na komisjach rewizyjnych, kiedy badaliśmy wykonanie budżetu, a tak jak już podkreślałam, na to wykonanie składa się całość, kompleks, bo ustawodawca to przewidział, dlatego też jest to w tym wniosku, są wyniki kontroli, zalecenia, wykonanie zaleceń pokontrolnych. W związku z tym to pytanie jest jak najbardziej na miejscu, żeby na nie Pan tutaj i teraz odpowiedział, bo Pana na komisjach rewizyjnych w przypadku badania budżetu po prostu nie było, czego nie mam Panu za złe, bo w istocie w większości dotyczyło to dokumentów i informacji, które obrabialiśmy, aczkolwiek w niektórych elementach, gdyby Pan był, nie musiałabym tego zadawać w tym miejscu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja tylko, szanowni Państwo, szanowne koleżanki, jeszcze tylko i wyłącznie jakby odnośnie wyjaśnienia, czy też doprecyzowania, żebyśmy wszyscy wiedzieli, o czym mówimy i żeby nie było interpretacji, jaką tu przed chwilą słyszeliśmy, że tylko 20% uzyskaliśmy po prostu wydatków na inwestycje. W stosunku do wydatków ogółem to jest aż 20%. To jest poziom, to jest ta bariera, ta granica, którą wszyscy teoretycy, którzy wszyscy znający procesy inwestycyjne i zasady realizacji dochodów i wydatków jednostek samorządu terytorialnego określają, że przekroczenie granicy 20% w wydatkach ogółem na wydatki majątkowe jest jakby drogą, czy też rozpoczyna się marsz ku procesom rozwojowym. Poniżej tych, ta wartość poniżej 20% są to tylko i wyłącznie wydatki stagnacyjne lub nawet degresywne w stosunku do bazy materiałowej, czy też bazy materialnej zasobu komunalnego i infrastruktury poszczególnych gmin.
Chcę jeszcze też publicznie zaznaczyć jedną rzecz, która też do tej pory była rzadkością, a tu się zdarzyła i to w kwocie znaczącej. Wykonanie deficytu o prawie czy też ponad 10 milionów mniej w stosunku do planowanego. Rok 2012 zamknęliśmy deficytem niższym od planowanego prawie 10 milionów. To też świadczy o tym, że nie było potrzeby mnożenia czy też podnoszenia poziomu naszego długu w stosunku do zadań przyjętych do realizacji lub w inny sposób udało się zadania sfinansować, nie podwyższając, oszczędzając na planowanym deficycie. I to są te obszary, które pozytywnie motywują nas do oceny wykonania budżetu za 2012 rok i uprawniają w pełnym słowa tego, w pełnym znaczeniu tego słowa do udzielenia po prostu do udzielenia absolutorium i skwitowania działalności prezydenta w zakresie wykonania budżetu.
Czy ja w dalszym ciągu poczekam na odpowiedź pana prezydenta, ale zanim, jak mam nadzieję, pan prezydent mi odpowie co do tej Najwyższej Izby Kontroli i tych pytań, to ja chciałam powiedzieć jedną rzecz, też żeby tu państwu rozjaśnić obraz. Deficyt zmniejszył się, ponieważ nie wykonaliśmy 11 milionów wydatków inwestycyjnych. Gdyby nam się deficyt, panie radny, zmniejszył, dlatego że zaciągnęliśmy, czy wykonaliśmy spłatę za naszego zadłużenia z dochodów, które pozyskaliśmy, ale nie generowalibyśmy nowych zobowiązań, to wtedy ja rozumiem, że byłabym cała happy. Ale proszę pana, my zaciągnęliśmy 57, wyemitowaliśmy 57 milionów obligacji i zaciągnęliśmy kredyt na poziomie ponad 28 milionów złotych. Spłaciliśmy prawie 50 milionów, 49 z hakiem naszych poprzednich zobowiązań, czyli zerowaliśmy dług i 28 milionów doszło do konkretnych zobowiązań, dokładając i powiększając nasze zobowiązania. Więc proszę mi wierzyć, że gdybyśmy patrzyli na to w kontekście bilansowania się w ramach oszczędności, które pan prezydent tak pięknie tutaj nam jawił przy pomocy likwidacji szkół, likwidacji stanowisk księgowych i różnych innych rzeczy, które się dzieją, a mam nadzieję, że dopiero na drugi rok przy badaniu tego budżetu będziemy widzieć, jak to się miało do tych oszczędności wprowadzanych i kolejnych zatrudnień i bilansów i tak dalej, bo to jest pierwszy rok, który tak na dobrą sprawę w całości ten rok będzie pokazywał, kiedy przejęliśmy zadania powiatu, jesteśmy miastem grodzkim. Więc ja bym tutaj, panie radny, nie była aż taka happy. W związku z tym mam zupełnie odrębne zdanie, tak samo jak Klub Wałbrzyskiej Wspólnoty Samorządowej, który nie będzie głosował za udzieleniem absolutorium, Bo jeszcze nawiązując do tego happy 20% wykonania inwestycji, okej, ja to rozumiem, cieszę się, bo w poprzednich latach te wydatki były rzeczywiście mniejsze, ale też był inny czas. My mówimy teraz o czasie, w którym rzeczywiście można dźwigać wiele, jeżeli ma się na to możliwości i środki własne, i dobrą grupę inicjatywną, która pisze dobre projekty i na mądre sprawy pozyskuje te pieniądze. Głównie chodziłoby mi o tym, żeby to były głównie inwestycyjne kwestie. Ale tak na dobrą sprawę ja ciągle to składam i pan mnie chyba nie rozumie. Nie do tego, że ja te 20% uważam za porażkę. Nie, porażkę tylko w stosunku do rozdmuchanego boomu inwestycyjnego, gdzie w 2011 roku przyjmowaliśmy budżet, który szacował, iż zrealizujemy wydatki inwestycyjne na poziomie 116 milionów złotych, a zrealizowaliśmy na poziomie 78. Część z tego mogę zrozumieć, bo pewne rzeczy się toczą, się będą przesuwały na rok następny, ale nie wszystkie, więc trzeba realnie stąpać tu i teraz i planować dochody i na takim poziomie i wydatki na takim poziomie, żeby one były nie aż tak mocno rozrzucone.
Chciałbym poinformować, że Klub Radnych Prawo i Sprawiedliwość w Radzie Miejskiej Wałbrzycha będzie głosował przeciwko udzieleniu absolutorium prezydentowi miasta Wałbrzycha z tytułu wykonania budżetu za 2012 rok. Pragniemy poinformować mieszkańców Wałbrzycha i przypomnieć główne cyfry, bo tyle tych cyfer padało, a najistotniejsze cyfry to są takie. Deficyt wyniósł prawie 31,5 miliona złotych. Czyli to są pieniądze skonsumowane, a na nich nie było przychodów. Czyli gmina żyła ponad dochody, czyli na kredyt. I drugą ważną kwotą, ważniejszą kwotą jest wykazanie, że zadłużenie wyniosło prawie 242 miliony złotych. Proszę Państwa, jeżeli dodamy te dwie kwoty, to realne zadłużenie naszej gminy wynosi 273 miliony 246 tysięcy złotych. Jeżeli dla kogoś to są małe pieniądze, no to niech się z tego cieszy. Ja uważam, że to jest dramat, który jeżeli będzie się pogłębiał, a takie przecież tendencje są, bo ostatnio przyjęliśmy również uchwałę, która zezwala na ponowne emisję obligacji. To jest kolejne zadłużenie na 40 milionów naszej gminy. Więc nie tędy droga. W pewnym momencie to jest tak. Dzisiaj jest jakiś rozwój, zaczyna coś się robić, ale za rok, dwa to ktoś musi to spłacić, proszę Państwa. Kto? Mieszkańcy Wałbrzycha. Dziękuję.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Radni, chciałbym odnieść się do tej dyskusji, która Toczy się od pewnego czasu w aspekcie wykonania budżetu ubiegłorocznego. Ja myślę, że uważnie wsłuchując się w te argumenty, każdy właściwie powinien przywołać klimat dyskusji na tej sali w końcu 2011 roku, na początku 2012 roku. I chciałbym bardzo przypomnieć, bo być może niektórzy od czasu do czasu potrzebują takiego przypomnienia po to, żeby wyciągane wnioski, opinie tu i teraz miały podstawy faktograficzne i merytoryczne, a nie opierały się na przeważającym udziale emocji i pozamerytorycznych czynnikach. Ja przypomnę, że w 2011 roku i na początku 2012 roku na tej sali kierowano do mnie i do tych wszystkich osób, które wspierały propozycję budżetu, kierowano krytyczne, powszechnie uwagi dotyczące niepotrzebnych inwestycji w naszym mieście. Po pierwsze, dominowało przekonanie, że nic nie można robić, bo nie ma pieniędzy, nie robimy remontów dróg, bo nie ma z czego, a poza tym to musimy rozdawać na to, na to, na to i na tamto.
Na sesji radni zmienili zdanie na temat uchwały Rady Miasta z dnia 29 listopada 2012 roku dotyczącej czasu otwarcia sklepów i placówek usługowych, którą wcześniej zawieszono na pół roku. Według pracownika magistratu półroczny okres próby, jaki otrzymali przedsiębiorcy prowadzący działalność handlową po godzinie 22, się sprawdził. Według opozycyjnych radnych jest to wycofanie się rakiem z chybionego pomysłu.
No i słusznie, że została uchylona, dlatego że jej samo wprowadzenie to była niestety tylko i wyłącznie wielka porażka. Nie tylko tych przedsiębiorców, którzy się, że tak powiem, no nie godzili na to, żeby ograniczać ich działalność gospodarczą, tym samym redukować miejsca pracy, no i tak na dobrą sprawę ograniczyć także nasze możliwości korzystania z tych placówek. Te porozumienia, które były zawierane w grudniu przy okazji tworzenia tych uchwał, tak naprawdę jeśli popatrzeć na ich zapisy, to nikt nie umiał mi odpowiedzieć, czy zostały w pełni zrealizowane. Były założenia, że praktycznie każda z tych placówek powinna założyć monitoring. Nie dowiedziałam się, ile z tych przedsiębiorców założyło ten monitoring, jednakże usłyszałam, że wspólna działalność przedsiębiorców, ratusza i służb przyniosła oczekiwane rezultaty. Jest spokojnie, nie ma burt, żadnych ekscesów i możemy się z tego wycofać.
Podczas sesji radni również podjęli uchwałę w sprawie udzielenia przez gminę Wałbrzych dotacji na prace polegające na wykonaniu iluminacji świetlnej bryły zabytkowej kolegiaty Najświętszej Marii Panny Bolesnej i Świętych Aniołów Stróżów w Wałbrzychu. Na ten właśnie cel radni przeznaczyli 300 tysięcy złotych.